Sroga zima ze śniegiem i mrozem nadal trzyma. Trzeba więc zachować wyjątkową czujność nie tylko za kierownicą, ale także spacerując po chodnikach, bo wszędzie jest ślisko. Ranek najmroźniejszy jest dzisiaj w Suwałkach. Tam termometry wskazują minus 7 stopni. W Krakowie i Gdańsku tyle samo w Szczecinie minus 3, najcieplej w Rzeszowie około zera. Niemal w całym kraju pada śnieg. Najgorsze warunki w tej chwili jeszcze na Dolnym Śląsku, tam mgły osadzające szadź. Bardzo ślisko i niebezpiecznie. Jeśli chodzi o pierwszą część dnia, to słońce wyjrzy miejscami na wybrzeżu. Poza tym sporo chmur, śnieg, a na południowym wschodzie deszcz ze śniegiem i marznący deszcz powodujący gołoledź. Na północy w pierwszej części dnia silny wiatr będzie powodował lokalne zawieje i zamiecie śnieżne, ale to północna tylko część Polski, poza tym wiatr już słabszy. Druga część dnia przyniesie więcej rozpogodzeń. Słońce wyjrzy na wybrzeżu i w Wielkopolsce. Termometry wskażą od 0 do minus 5 stopni. Ciśnienie rośnie. W południe Warszawie barometry pokażą 1002 hektopaskale i co najważniejsze, opady będą już coraz słabsze.